Jabra BT530 to nowoczesny zestaw bezprzewodowy Bluetooth wspierający technologię Noise Blackout. Dzięki unikatowej konstrukcji oraz zastosowaniu dwóch mikrofonów połączonych z zaawansowanym procesorem sygnałowym, głos rozmówcy zostaje wzmocniony, a wytłumieniu ulegają niechciane dźwięki tła. Precyzja wykonania, niewielkie rozmiary i waga, a także odpowiednio zaprojektowane i umiejscowione duże klawisze to niewątpliwe zalety Jabry. Dzięki specjalnemu pałąkowi uniemożliwiającemu wypadnięcie słuchawki z ucha oraz bardzo wygodnym gumowym zakończeniu głośniczka, nawet długie rozmowy czy słuchanie muzyki nie powodują zauważalnego zmęczenia ucha. Decydując się na zestaw słuchawkowy Jabra BT530, użytkownik otrzymuje dodatkowo moduł Jabra A330. Jest to specjalnie zaprojektowany odbiornik Bluetooth na złączu USB, który umożliwia współpracę słuchawki z komputerem PC i rozmowę np. poprzez Skype'a. Słuchawka Jabra BT530 wspiera specyfikację Bluetooth 2.0, a w tym profil A2DP. Ponadto dzięki zastosowaniu wspomnianej już technologii Noise Blackout, minimalizującej dźwięki tła, użytkowanie słuchawki staje się naprawdę przyjemne. Zasięg słuchawki jest zgodny z deklaracjami producenta i wynosi około 10 metrów w otwartej przestrzeni. Natomiast podawany czas czuwania 250 godzin oraz czas rozmów do 5,5 godziny oznacza w tym przypadku czas pracy bez ładowania około 6 dni przy wykonywaniu kilku rozmów dziennie. Jabra BT530 to prosta w obsłudze propozycja przeznaczona dla osób, które cenią sobie wysoką jakość dźwięku oraz szukają bezprzewodowego zestawu słuchawkowego zarówno do komputera, jak i telefonu komórkowego. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wideotesty.